Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, 1 września i posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne jest Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie oblubieńca. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły ze sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w naczyniach. Gdy się oblubieniec opóźniał, zmożone snem wszystkie zasnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oblubieniec idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł oblubieniec. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadchodzą i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Dzisiaj moją uwagę w tej Ewangelii zwraca oliwa. Oliwa w Piśmie Świętym jest symbolem intymności. Szczególnie kiedy oliwy używano do namaszczenia ciała, żeby ono pozostawało wilgotne w tym klimacie. Intymność to jest coś, co jest pomiędzy ludźmi, którzy się bardzo kochają, którzy są bardzo sobie bliscy. Nie chodzi tutaj tylko o intymność seksualną, ale chodzi też o intymność psychiczną, relacji, przyjaźni. Istotą naszego czuwania jest intymność, czyli bliskość z Jezusem. Intymność to jest coś, czego się nie da pożyczyć. Intymność rodzi się w długim procesie poznawania siebie nawzajem, uczenia się siebie nawzajem. I w naszej relacji z Bogiem jesteśmy zaproszeni do intymności z Nim. Uczmy się tej bliskości z Nim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.